Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest dla mnie wyjątkowy dzień. Wyjątkowy dlatego, że trzymam w ręku dwudzieste piąte wydanie podręcznika Prawo handlowe. Podręcznik dwadzieścia pięć wydań to jest ciężka praca, e, nie tylko moja, często większego zespołu. Przygoda z prawem handlowym dla mnie rozpoczęła się trochę wcześniej, dwadzieścia pięć lat temu, ale to wiązało się i to tak zawsze jest z pewnym, no trzeba mieć trochę szczęścia, wyczucia. Ja zacząłem się zajmować problematyką prawa handlowego, właściwie nieobowiązującego wtedy, w latach osiemdziesiątych, i poznawać poszczególne instytucje. Prokura, sposób prowadzenia rejestru, zasady funkcjonowania spółek, kwestia odpowiedzialności. Później zdarzyła się możliwość, już temu poświęciłem prawie dwa lata, przebywania na stypendium w Republice Federalnej Niemiec. Jak wyjeżdżałem, jeszcze mur był między dwoma państwami i poświęciłem cały czas na poznawanie instytucji, problematyki prawa handlowego europejskiego, kontynentalnego głównie. I to, jak się okazało później, przyniosło określone efekty, bo to przygotowanie wcześniejsze, a następnie przygotowanie podręcznika pierwszego wydania wiązało się właśnie z rozpoczęciem reform w Polsce. A więc e, wydawnictwo C H B, które jest współautorem pomysłu, a może ważniejszym autorem niż ja, widziało taką perspektywę i stąd rozmowa o tym, żeby taki podręcznik powstał. Jeżeli popatrzymy na kształt podręcznika, to on moim zdaniem, ale ocena należy do czytelników, on jest dosyć logiczny. Składa się z trzech części. I to nie jest jakiś mój wymysł, tylko tak naprawdę przyglądanie się temu, co było w okresie przedwojennym i jak to powinno być ukształtowane. Ta pierwsza część jest taką częścią wspólną, gdzie są omawiane wspólne instytucje dla wszystkich innych podmiotów. Druga część odnosi się do przedsiębiorców. Wpadłem na pomysł, żeby po prostu odtworzyć Taki katalog przedsiębiorców, jaki jest wpisywany do Krajowego Rejestru Sądowego. Uzupełniony drugim rejestrem, który ostał się, a miało go nie być, mówi o ewidencji działalności gospodarczej. W ten sposób mamy katalog podmiotów, które albo prowadzą, muszą prowadzić, albo mogą prowadzić działalność gospodarczą, jak fundacje i stowarzyszenia. I trzecia część, która wydaje mi się ogromnie istotna, to są umowy handlowe. Umowami handlowymi są te, które ze swej istoty wymagają, aby po co najmniej jednej stronie musiał, musiał wystąpić przedsiębiorca. Gdzie pierwsze wydanie podręcznika powstało? Ono nie powstało w Polsce. Ja byłem wtedy na stypendium i pisałem go w Niemczech. Dzięki temu pierwszemu wydaniu został użyty pewien instrument, mianowicie dostęp do pewnej wiedzy, którą następnie w praktyce można było wprowadzić w życie przez przedsiębiorców, bo przedsiębiorcy byli pozbawieni, podobnie jak i, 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 i większość pracowników uczelni, wiedzy na tematy, o których mówimy, bo tak naprawdę to prawo handlowe, dwudzieste piąte wydanie, to są tylko maleńkie jakieś przebłyski albo małe wtręty rzeczywistości, która nie powinna mieć miejsca albo nie ma specjalnego związku z wolnością gospodarczą, a ta z kolei jest przede wszystkim związana z prawem cywilnym, z prawem handlowym, z umowami. Prawo handlowe, mówię o podręczniku, to nie wiem, jaka będzie rola dwudziestego piątego wydania, a już nie pamiętam, które wydanie odegrało pewną bardzo poważną rolę. To jest, to przyjmijmy, że to jest anegdota, ale tak było. Mianowicie prawo handlowe uratowało życie. Nikt nie wierzy w to, bo każdy mówi, że w większości to ono skraca życie, jak muszą się tyle uczyć, jeszcze takie są wymagania. Ale usłyszałem, że uratowało życie. A było to tak. Studentka szła na egzamin z prawa handlowego. O ile pamiętam, chyba jeszcze wtedy prawo handlowe było w twardej oprawie. I przechodząc przez e, jezdnię, potrącił ją samochód. I upadając, Uderzyłaby ta osoba głową w krawężnik. Ale uderzyła głową nie w krawężnik, tylko w książkę Prawo handlowe, który zamortyzował całe urządzenie. W związku z tym to studenci przyszli i powiedzieli o tym, że prawo handluje również, ratuje życie, nie tylko skraca im życie. To wszystko, co jest związane z prawem handlowym, to tak naprawdę związane jest z uniwersytetem. Związane jest z praktyką, z umiejętnością powiązania teorii z praktyką i odwrotnie. I oczywiście możemy sobie postawić pytanie i, i ono pewnie jest stawiane bardzo często. Dlaczego? Jak to jest możliwe, że jest dwadzieścia pięć wydań? Ja nie chciałbym być oceniającym ten fakt, bo to należy do czytelników, do studentów, ale już nie tylko studentów, bo przecież wiemy, że z prawa handlowego później korzysta się również na aplikacjach. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem, ale dzisiaj, teraz myślę sobie, że to rzeczywiście jeden z najpiękniejszych dni mojego życia, bo planujemy, zastanawiamy się, jesteśmy młodzi. Nigdy nie wiemy, jak przejdziemy to życie. I nagle okazuje się, że stajemy się nie tylko kimś z imienia, nazwiska na okładce, ale mamy określony wpływ na rzeczywistość. To jest, myślę, zawsze i w każdej epoce marzenie każdego. I jak już zmuszam się do, do, do oceny jednak, to jestem bardziej dumny z tego, że jest dwudzieste piąte wydanie, niż jest to coś niefajnego i niedobrego. No i życzę każdemu autorowi, żeby miał tyle szczęścia, żeby doczekał dwudziestego piątego wydania swojej pracy. Współpraca z wydawnictwem C H Beck przy prawie handlowym, ale nie tylko, bo też pierwsze wydanie, na co chciałem zwrócić uwagę, pierwsze wydanie po wojnie komentarza do spółki z o o jeszcze w kodeksie handlowym było wydane w C H Beck, komentarz do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, podręcznik i nie tylko. Właściwie to Będąc autorem wielu pozycji i inni autorzy to samo, możemy formułować oceny, ocenę współpracy również z wydawnictwem. Te oceny są bardzo różne, ale ja mam wielkie szczęście, bo ja tu nie mam co oceniać. Nasza współpraca jest bardzo profesjonalna. Asystenci mi pomagali, czuwają nad tym. Mogę tylko podziękować i przeprosić Państwa, tych, którzy poznawali, poznają prawo handlowe, że są, że muszą, że chcą korzystać z tego podręcznika, ale jednego jestem pewny, że to dzisiejsze spotkanie, to ten egzemplarz jest po prostu nagrodą za pracę, za podejście, bo gdyby to się do niczego nie nadawało, studenci zrobiliby z tym porządek bardzo, bardzo szybko. Na koniec chciałbym się zwrócić do studentów w kontekście podręcznika Prawo handlowe. Dlaczego i czy warto korzystać z niego i czy warto poznać prawo handlowe? Zapewniam Państwa, że warto. Obok elementów czysto teoretycznych mamy życie wokół nas. Dzięki prawu handlowemu rozumiemy lepiej naszą rzeczywistość, która nas otacza, podobnie jak jest z prawem konstytucyjnym. Jeżeli mówimy o instytucjach, to mówimy o instytucjach osadzonych bardzo mocno na fundamentach. I to jest ta przewaga prawa handlowego nad niektórymi innymi dziedzinami. I tego powinniśmy się trzymać. To też Państwu doradzam, żeby poznawać, poznawać, poznawać również historię, korzenie, bo na pewno współcześnie mamy przykłady wymyślania pewnych e, instytucji i to tak będzie, ale niektóre są na trwałe. I nie tylko w Polsce. Nie wiem, czy warto mówić o akcjach, czy warto mówić o subskrypcjach, czy warto mówić o wekslach i tak dalej, i tak dalej, o konosamentach. To wszystko jest rzeczywistość. I takiego dobrego poznania rzeczywistości Państwu życzę, a ja będę się starał, jeżeli Państwo będziecie to akceptować, no, dojść do, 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 do jakiejś może kolejnej rocznicy wydań prawa handlowego, ale to zależy przede wszystkim od Państwa, bo jeżeli Państwo nie będziecie tym zainteresowani, a wydawnictwo nie będzie w stanie wydać i czekać na kolejne wydanie, to znaczy, że nam się to nie udało. Ale dzisiaj, tak jak powiedziałem na samym początku, ten dzień jest wyjątkowy.